Scenę panią doktor Małgorzatę Mosakowską, wieloletnią prezes stowarzyszenia. Proszę o wręczenie statuetki panią profesor Grażynę Marię Rydzewską, panią profesor Bożenę Werner z kapituły nagrody, która jest już z nami, za co bardzo dziękuję. Oraz poproszę panie posłanki, panią Annę Kwiecień i panią Lidię Gądek.
Naukowcy w laboratoriach pracują nad najnowszymi rozwiązaniami dotyczącymi leków. Lekarze starają się leczyć jak najlepiej, ale nie ma wątpliwości, że w Polsce nie byłoby poprawy leczenia, gdyby nie stowarzyszenia pacjentów, takie właśnie jak Jelita. Stowarzyszenie Jelita od ponad jedenastu lat walczy o to, żeby leczenie takich chorób jak nieswoiste zapalenia jelit, które, nie ukrywajmy, nie goszczą na pierwszych stronach gazet, zagościły. Stowarzyszenie walczy o to, żeby te standardy leczenia były w Polsce były przynajmniej podobne jak w Europie. Czy tak, pani doktor?
Dziękujemy bardzo.
Tak, ale powiem tak, tak szczerze powiem, że do tego kwiatka to bym chciała dostać laurkę, a na tej laurce nowe programy leczenia chorych.
Brawo. Dziękujemy bardzo. Chwila dla reporterów. Była? Bardzo.